Siemandero, moi drodzy. Nie nagrywałem z ciężarówki, to mówię, trochę nagram. Jadę po Berlinie i powiem wam, że się trochę aż dziwnie jeździ, bo tutaj nikt nie ustępuje pieszym. I to jest aż dziwne. Ja ciężarówką zwalniam, hamuję delikatnie, a te osobówki, co ty tam, co wy, nawet nikt na to nie zwraca uwagi. To aż tak kurwa ciężko się, <laughs> za przeproszeniem, przyzwyczaić. No dobra, przełączamy kamerę i może coś się uda takiego złapać. Trochę krzywo w tym, w czym, no teraz mamy czerwone światło, no to jest co innego, nie? Trochę krzywo, bo mam uszkodzony ten do szyby, co telefon trzyma. No nie statyw, tylko uchwyt. W lusterkach wam za wiele nie pokażę. Nie będę telefonu trzymał w łapach. Ale zobaczymy, nie? O, będzie drgawka obrazu. Sorry. I krzywy obraz. No nic, tak musi być. Też troszkę poprawić? Może. O, teraz też w drugą stronę. No i cześć i czapka. Może jeszcze jedna popraweczka. Odrywaj się. Może będzie lepiej. Nawet jak się przekrzywi, to może nie odpadnie. Cóż, tu nie było pasów. A za mną pusto, to bez sensu przepuszczać. Także powiem wam, dużo lepiej się jeździ. Dużo lepiej się jeździ po Berlinie niż nawet po moich Kielcach, nie?
No my tutaj gdzieś chyba skręcamy za chwilę. Tak jak na przykład dla mojego taty Berlin jest tak blisko i zarazem tak daleko. No i żółte. I czerwone. Może jeszcze tutaj coś podłożę, to by tak nie drgało. O, będzie lepiej. Lewy róg taki brudny, no ale co ja wam poradzę. Szyby nie umyłem. Mamy do celu 7 km, gdzieś do jakiejś firemki. Więc mówię, przejedziecie się ze mną po Berlinie. <laughs> No cię panie. I co ja mam tutaj poradzić tobie? A zrobimy tak. O, i przejechali. No i zielone. I piesi mają zielone. I tu w takiej sytuacji na światłach trzeba im... Tu z tyłu za nami chyba nic, a tato poczeka. Nic nie ma, nic nie ma. O, to na tramwaj wjadę. Na torowisko. Po Berlinie to jest ciekawa jazda. No fajnie, fajnie. Lepiej się jeździ po tych krajach. Takich, wiecie, nie chcę tu Polski jakoś, nie wiem, obrażać czy coś. No przynajmniej nie Polski, a jedynie rządzących, nie? Aha, i my tutaj na 96A mamy jechać. Nie pokażę wam tego, ale tutaj kieruneczek i od razu wpuszczają. Także nawet spoko. No, rowerkiem.
Ja dzisiaj tak sobie właśnie po Berlinie jeden rozładunek zrobiłem już na obrzeżach, a teraz tak trochę po bardziej bliżej centrum. Kiedyś w przeszłości jeździłem po Berlinie trochę lawetką, takim sprinterkiem 313, 2.2 w CDI-ku. Hulało to nawet. Ale to stare czasy. Już chyba się nie wrócą. Zobaczcie, tutaj są, no ja mogę w sumie jechać, nie muszę przepuszczać. I tu się patrzą, no i jest o to chodzi, o, podziękowała. To coś pięknego, nie? Tutaj pan z kulą. Pani. No i tu będzie ciężko. By koła nie rozpierniczyć. Po samych. Tu pani lewą stroną mnie. <laughs> Tam na żyletki. No tak te rowerki robią. Często gęsto, no. Trzeba uważać. A teraz my panią. Tu się nie boją tak z ciężarówek. Wysokość 4 metry. Jaki ładny stary Mercedesik. A tu przepuścimy rowerek, przepuścimy. Powiem wam tak, aż chce się przepuszczać.
No i widzicie, i tak to wygląda. No ja sobie jeżdżę, Kamil coś tam naprawia. Jak wrócę, też naprawiam, też coś tam robię. U siebie mam sporo roboty, no ale to powoli, powoli, zresztą na bieżąco powinniście być, nie? To się tak już długo, długo odwleka, no ale wiecie, u mnie rolnictwo to jest tylko hobbystycznie. To z tego praktycznie żadnych jako tako przychodów nie ma. Ale są też pozytywne strony. To, że przychodów nie ma, to nie znaczy, że to nie jest negatywna strona tego, że przychodzą na przykład żniwa, można się fajnie piwa napić, miło spędzić czas, nawet przy takim zwożeniu bali. No, kto wie, każdy wie, o co chodzi. Czy ze zbożem, czy coś, zawsze jakiś bizon przyjedzie. Dźwięk niesamowity. Trochę zawsze ma do koszenia. Te 4-5 godzin, 6 godzin. U mnie z reguły wszystko jest do kupy koszone. Jak jest owies i na przykład pszenżyto, to wszystko jest do jednego koszone zbiornika, że tak powiem. No jest ciekawie, bez tego to byłoby tak dosyć nudno. No i główna droga nam chyba tu w prawo cały czas idzie. Żeby mapki nie strącić naczepy z tego rowerku zostało. Bo naczepa troszkę zachodzi. Już 11 minut. O, no to mam do celu 5,5 kilometra. Jak słychać, odgadniecie, jakim samochodem jeżdżę? Po dźwięku? Może kierunkowskazów dźwięk. Ciekawe.
Powiem wam, że nawet fajnie jest to porozwiązywane. Na pewno wiele z was, kierowców, kto jeździ, ten wie, na pewno był nieraz w Berlinie, że te skręty nawet to jest tak jakoś inaczej poprofilowane, że trzeba się czasami uprzeć, żeby ta naczepa przejechała przez krawężnik. Wiadomo, są też miejsca kiepskie, nie? Ale na przykład u nas rondka czy te skręty, no one są kiepskie, nie? W Polsce. Nawet u mnie w Kielcach jest takie miejsce, że trzeba rondo objechać, bo w prawo nie skręcisz, nie ma takiej opcji. A niby się powinno dać, nie? Co ja gdzieś tu za 550 metrów w lewaśkę. Tu jeszcze prosto. I cóż, max 15 minut i to wszystko chyba będzie, tak mi się wydaje. Schodzi trochę jazda po Berlinie. Ale lubię. Nie przeszkadza mi to. Choć powiem wam, że wczoraj w niedzielę stałem na pauzie 40 km przed rozładunkiem i jak pomyślałem sobie o tym Berlinie, miałem takie niemiłe odczucia. Kurde, mówię, nie? A tu jednak nie taki diabeł straszny, jak go malują. Zresztą po Londynie, po Birmingham, po różnych tego typu się jeździło, więc dawało się radę, więc czemu by się miało nie dać po Berlinie, nie? Gdzie ja mam tu skręcić? Gdzieś w taką tutaj drogę. No to jedziemy, zobaczymy, co się wydarzy. Nie ma zakazów, nie ma. Żadnych. Bo tam, na tamtą stronę ulicy.
Oj, taksi, jakbyś tak odjechała, bym bez problemu sobie krawężników nie ciął. Ale to i tak będzie dobre. Nie złapę taksówki, nie złapę. No i proszę bardzo, wszędzie elegancko. I jeszcze 4 km i już 15 minut filmu. Ja pierniczę. Czas szybko leci, a kilometry w ogóle nie ubywają. I tutaj coraz bliżej centrum się zbliżam. Jak myślicie, nazwać rolnik w ciężarówce? Nie no, ze mnie nie rolnik znowu. Ciężko powiedzieć. Widzicie, stoi babeczka, nikt nawet jej nie nikogo nie rusza. U nas już byłoby hamowanie. U nas jest to trochę dziwne, takie zdzierstwo bardziej, nie? Niż bezpieczeństwo. No ale cóż poradzić mam na to? Mamy na to. Nie ma żadnego tramwaja, trolejbusa. Nie ma nic. Raz tak w Krakowie kupę lat temu miałem, kurde, to ja musiałem lusterko złożyć i tramwaj tak fajnie chyba pneumatycznie sobie poskładał i dopiero minęliśmy się. Wiozłem na jakąś budowę. Wiozłem na jakąś budowę. Wiecie co? Budowlane, no, materiały budowlane.
I co za 60 metrów w lewo? No, czyli co, ja chyba tutaj mam jechać. No to jadymy. Nie ma tramwaju, nie ma. No, piesi się tu pilnują. Jest całkowicie inaczej, lepiej. Taka chyba bardziej cywilizacja. 18 minut. Ja pierniczę. Zostały mi 2 km do celu, to już chyba zostaniecie ze mną. No i wiecie, no i tak coś tam naprawiamy, coś tam robimy, jakieś tam tuningi tego Ursusika. Do tej szybkiej trzydziechy może Perkins, może kompresor. No na początku raczej kompresor pójdzie, zobaczymy, jak się to będzie zachowywać. Aczkolwiek właśnie, jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu tego filmu, to możecie mi powiedzieć, o co chodzi z pompami w C330. Na przykład pooglądajcie sobie filmiki wcześniejsze na przykład ze skrzatem, jak tam pracowała 30 ta z kabiną, która jeszcze nie była tą szybką 30. Ona ma taki specyficzny dźwięk, ona się w ogóle tak pracuje delikatnie, gładko. Ja tam kombinowałem z tymi wtryskami od Poloneza, przyspieszałem zapłon i ona jest taka jakby dołu w ogóle nie miała, ona się musi rozgrzać i dopiero będzie potem ciągnąć. A na przykład w tej mojej z kompresorem, nawet kiedy nie było kompresora, są tam chyba nawet filmy u mnie bez, jak nie miała kompresora na początku, no to ona była taka jakby drapieżnik, taki od razu tam, no rwała się do roboty, nie? A tamta była taka bardzo delikatna. Ciekawe, czy to były różnice w pompie. Słyszałem takie opcje, ale to są takie bardziej tylko teoretyczne mity, że tak powiem, że mogła tak, pompa może mieć od agregatu, że ona jest taka... O, tu będzie chyba problem. Przejdziemy na styki. Że ona tak pracuje, żeby dobrze odpalała. Faktycznie ona dobrze odpalała, potem jej tam dawkę żeśmy trochę zwiększyli. Poprawiło jej się troszeczkę, ale to nie jest to, co ta żółta. I też trafiają się takie na polskim YouTubie trzydziechy, które mają bardzo podobny dźwięk do tej właśnie z kabiną, gdzie jak coś robią, czy sprężynują, czy orają, czy cokolwiek, to ona nie pracuje, nie jest aż tak agresywna jak inne ciągniki.
Czy to od pomp, czy pompy były innego rodzaju? Jakieś, nie wiem, to możecie pisać w komentarzach. Chętnie będę czytał. Zawsze serduszko dam. I za 400 metrów w prawo. I 1,4 do celu. I 21 minut filmu już. Ładnie. Wiecie, o co chodzi, nie? Z tymi pompami, czy nie bardzo? Kto ogarnia, wie, o co chodzi, to fajnie by było. I tak się zastanawiam, jak ona jest taka troszeczkę ospała. Tam kombinowałem, jak powiedziałem, z... Wiecie z czym. No i co teraz, ziomuś? Narobiłeś trochę bałaganu. I się przyglądasz. Nie wiesz za bardzo, o co chodzi pewnie. No pięknie. Na czym to ja skończyłem? No i jak założę ten kompresor, czy będą takie efekty jak w tej żółtej, nie? Aczkolwiek są tacy, którzy piszą, że ich bez niczego chodzi lepiej niż ta żółta z kompresorem bez kabiny. No, to faktycznie muszą mieć power. No ale to wiadomo, jak to jest. No i co? I my tu w prawaśkę mamy skręcić, bo kurna. No to ładnie, że tak powiem. No to już skręcamy. Ładnie przechodzi, ładnie. No ziomuś, przeskakuj, przeskakuj. No. No i teraz niech się dzieje. Także takie cuda. Tam mam drogę z zakazem, już widzę. I co, ja mam tutaj niby w prawo skręcić? Ale za ile ten zakaz? Bóg wie. No to cóż, jak tak, no to jedziemy. Furel, kawika i nawet coś tam pisze.
Że niby chyba LKV może dojechać. I gałązki, że latają. Autobusy wiadomo, że mogą. Jakby przyszło wykręcić, to się na pewno wykręci. Najwyżej będzie policja eskortować. I za 240 metrów po lewej stronie. 25 minut filmu. Ciekawe, czy wszyscy dotrwają do końca. No i gdzie to ma być? Co to za firma ma być? Black, coś tam, coś tam, to chyba to. No nic, moi drodzy. Dojechaliśmy. Zresztą mam tu chyba jakieś dokumenty. KST, Kraft Works Und. KST. No to mamy. To co, możemy się w sumie tutaj zatrzymać. Tu jakiś był już przede mną. No i dobra, i to by było na tyle, moi drodzy. Trzymajcie się i cześć. Do następnego.